Zostały nam dane bardzo wielkie i cenne obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy zepsucia, które wskutek pożądliwości jest na świecie. Gdy apostoł Piotr pisał te słowa do swoich braci i sióstr w Chrystusie, to uważasz, że obiecał im uczestnictwo w fizycznej naturze Boga, czy raczej w naturze duchowej? Dopóki jestem w namiocie mego ciała, uważam, że trzeba pobudzać was przez to przypominanie, a wiem, że niedługo przyjdzie mi zwinąć ten namiot, co mi zresztą nasz Pan Jezus Chrystus wyraźnie zaznaczył. Dołożę natomiast starań, abyście również po moim odejściu stale sobie o tych sprawach przypominali. Wątpliwe jest, aby Piotr, świadomy swojej nieuchronnej śmierci fizycznej, oczekiwał fizycznego zmartwychwstania przy powrocie Pana Jezusa. Spójrz na drugi Koryntian pięć, jeden, dziewiętnaście i dalej wersety szesnaście siedemnaście. Śmiertelne ciało, czyli fizyczne, nie ma znaczenia w niebie, niematerialnym królestwie Boga. Natura nieba i jej uczestnictwo jest duchowe. A teraz kolejny dowód na to, że Pan Jezus miał wrócić wkrótce. Mamy też mocniejsze słowo prorockie. A wy dobrze czyńcie, trzymając się go jak lampy, która świeci w ciemnym miejscu, dopóki dzień nie zaświta i jutrzenka nie wzejdzie we waszych sercach. Rozumiesz? Oni mieli trzymać się proroctw Chrystusa, ponieważ oni mieli doczekać Jego powrotu. Jaki sens byłby z proroctw dla nich, skoro nie im miały się one wypełnić? Niby Piotr pisał oczywistą oczywistość, ale jak widać było to przypomnienie niezbędne, gdyż żadne proroctwo nie podlegało własnemu wykładowi, co napisał zdanie dalej. Ponownie odsyłam do Rzymian trzynaście, jedenaście, dwanaście. Paweł też nie pozostawił wątpliwości, że jutrzenka miała wzejść w ich pokoleniu. Hej!